To jest grupa chłopców z rocznika dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. Zaczęliśmy przygotowania i treningi z tym zespołem w listopadzie w tamtym roku i można powiedzieć, że już teraz mija praktycznie dokładny rok, kiedy się spotkaliśmy. Chłopacy naprawdę bardzo fajnie trenują. Zagraliśmy już pierwszy turniej w czerwcu, gdzie się pokazali z bardzo dobrej strony. Podzieliliśmy nasz zespół. Mamy bardzo dużo chłopców trenujących na dwa zespoły w tym turnieju. Graliśmy z zespołami z Kalisza i z Ostrowa, więc bardzo fajnie grupa się rozwija. I już w lutym, szóstego lutego zaczynamy rozgrywki w Wielkopolskiej Lidze U właśnie jedenaście i sami nie możemy się już doczekać, jak wypadniemy w tej lidze. W rozgrywkach U jedenaście bierze bardzo dużo, e, drużyn. Są zespoły i z Piły, to będzie chyba najdalszy wyjazd. E, są zespoły z Poznania, są zespoły z Rawicza, więc naprawdę cała, cała tutaj Wielkopolska. Chłopaków czekają, mi się wydaje, że bardzo, bardzo fajne mecze i mówię, nie możemy się już doczekać, e, jak wypadniemy w tych rozgrywkach, bowiem patrząc, oglądając właśnie naszych chłopaków, według mnie prezentują się bardzo dobrze i, i jesteśmy pełni nadziei przed tym sezonem. W treningach z dziećmi przede wszystkim to jest to, chcemy ich zachęcić do dalszego uprawiania. I tak jak na przykład dzisiaj mamy, głównie to chodzi o założenie, żeby był trening z piłką. Dzieci głównie cały czas mają piłkę, nie rozstawają się z tą piłką, to są gdzieś tam techniczne, w formie techniki staramy się też pracować nad ich szybkością, koordynacją i siłą, ale wszystko w różnych tych mamy ćwiczenia, gdzieś tam opieramy się na sprawdzonym planie ćwiczeń, dlatego mówię, że fajnie chłopacy pracują, fajnie działają. A główny trzeci trening piątkowy, trening poświęcamy gdzieś tam już na systemy piątkowe i uczymy się już grania pięciu na pięciu, które będziemy chcieli właśnie wykorzystać w lidze. No widać, że dzieci, dzieci naprawdę po sukcesach ostatnio B M Slam Stal są bardzo, bardzo, można określić, koszykówka w mojej ocenie staje się sportem gdzieś tam to numer jeden w Ostrowie. Chociaż wiemy dobrze, że i w piłkę nożną, i w piłkę ręczną dzieci w różne dyscypliny w Ostrowie również chętnie starają się ćwiczyć, ale widzimy to właśnie po zainteresowaniu nawet tą grupą. W pewnym momencie Musieliśmy po prostu zamknąć tą grupę, nie przyjmowaliśmy już nowych, nowych zawodników. Otworzyliśmy nową grupę w tym właśnie tym samym roczniku dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście, którą prowadzi trener Filip Pietrzak. Tam nabór jest cały czas jeszcze otwarty, jest już nawet już teraz po miesiącu funkcjonowania tej grupy, jest już ta grupa, można powiedzieć, bardzo dobrą frekwencją, ale tam zapraszamy wszystkich. Ideą naszego klubu jest to, że wszystkie dzieci, które chcą grać, będą mogły grać tą koszykówkę. I w tym roku też, można powiedzieć, zrobiliśmy taki no, przełomowy, można powiedzieć, pionerski projekt i w wszystkich gminach, gminach ościennych, jak Skalmierzyce, Przygodzice, yy, Odalanów, powstały też grupy młodzieżowe, które też się cieszą bardzo dużym zainteresowaniem i też młodzież tam na razie dwa razy w tygodniu uczestniczy i na pewno będziemy chcieli na koniec zrobić taki turniej tych wszystkich gmin i wtedy my, trenerzy z grupy, w których będą grać te dzieci w lidze właśnie, będziemy sobie dobierać i tych najzdolniejszych będziemy chcieli, żeby grali u nas razem w lidze.